Dzisiaj relacja z Direttissimo Gruszki. Zaczynamy gruszką, a potem jedziemy w Diretę. Tak. Dominik? To jest Dominik. To jestem ja. Podobno ostatnio ludzie po ostatnich filmikach zauważyli ciekawe rady wspinaczkowe. Jedna z nich, że po co nosić protektory, jak się ma kabanosa i żeby nie zamarzł, to wsadzam sobie do rękawa. W razie czego bardzo dobra ochrona <laughs> bicepsa, tricepsa. No. Tu sobie zaczniemy, taki jest plan, tu oglądałem sobie to wczoraj, tu przejdziemy i potem będziemy walczyli z kosówką. No. Tam oko, ładne widoczki, pogoda żyleta dzisiaj. Tydzień dobrego warunu już mamy. Jaki czas? Masz tam godzinę?
Siódma czterdzieści.
O pięć minut wcześniej niż wczoraj. No dobra, tu z najniższego ujęcie. Takie piękne. O i gruszka załojona. Tam widać zespół na direcie. Najgorsze, że są tam od czasu, kiedy my byliśmy jeszcze na stawie. No ale przynajmniej będzie z kim pogadać na stanowisku. Direta. A tu z Chińczowej, jak dwa lata temu zjeżdżałem, to jechałem tędy po tych choinkach, których nie było.
Cześć, nim wrócimy do ujęć z Direttissimo Gruszki, pokażę Wam, jak dzień wcześniej wspinaliśmy się na Super Direttissimie, a dokładnie na jej pierwszym wyciągu, na lodospadzie, który było widać przed chwilą na poprzednim ujęciu. Po prawej właśnie tak wygląda na nim wspinanie.
O, plecakiem będzie miał ciężko.
No i zobaczcie, jak ono się zakończyło.
Ale przelot pancerny. Dobra, sakwa, grupa młodzieżowa i rozjebany ząb. I warga przy okazji. No i żeśmy załoili kolejne śmigiełko.
Dobra, już wiecie, jak dzień wcześniej zakończyła się nasza wspinaczka na Super Direttissimie, na jej pierwszym wyciągu przez lodospad. Teraz już wracamy do wspinania na Super Direttissimie. O godzinie dziesiątej wbijamy się w drogę.
Mijamy się na starcie z zespołem, który się właśnie wycofał z drogi. Zaczynamy takimi oto kominkami z warunem, który wydawał się, że nie będzie to się działo, że jest to zbyt twarde. Ale w rzeczywistości, jak widzieliście przed chwilą, dziabki siadały bardzo zacnie i wspinanie szło nam bardzo szybko. Mimo że nie śpieszyliśmy się jakoś super, to naprawdę szło nam to bardzo sprawnie. Tutaj mówię, że nad drugą serią kominków poszliśmy
W lewo. Mimo że ślady prowadziły prosto, to poszliśmy w lewo. I znaleźliśmy oczywiście kolejne ślady. Tamto musiał być zapych, ale na pewno już wielokrotnie przechodzony, bo też fajnie wyglądał, ale w końcu dzisiaj ma być rest, więc nie robimy zapychów. Idziemy grzecznie po śniegu, śniegolodzie. Jakieś trzydzieści pięć minut od momentu wbicia się faktycznie w drogę. Dobra, koniec ujęcia. No, szkoda, że rękawiczek się nie zaplajstrowało, nie? Dobra, pokręćmy coś.
bezpośrednio nad zacięciem. Śnieg zrobił się bardziej sypki i dziaby zaczęły w nim wyjeżdżać, zsuwać się na dół. Z tego powodu założyłem w tym miejscu chyba dwa czy nawet trzy przeloty. Jak się później okazało, był to bardzo dobry wybór, bo prawie poleciałem, a mój partner Dominik poleciał właśnie w tym miejscu. Na szczęście ja byłem o wiele wyżej i miałem w miarę dobrą pozycję do wyłapywania lotu na lotnej. No, powiedzmy, że chyba tak, bo wszystko dobrze się skończyło.
To było najniebezpieczniejsze, co się na razie zdarzyło. Ale z przelotami, no ale i tak. Lepiej nie robić takich głupot.
Czyli reasumując, nad nietoperzem idziemy do zacięcia ze starymi hakami, które zwieńczone jest takim oto czujnym miejscem, którego lepiej nie lekceważyć. Następnie idziemy do góry, po czym uciekamy w prawo, w zachód Janczewskiego. Bardzo łatwe wspinanie dużą, lodową, wyśnieżoną rynną. To, co właśnie teraz widzicie.
Czwórkowe zacięcie, tak? Czwórkowe zacięcie było. Widok.
Jak widzicie, trafiliśmy już do rynny Wawrytki, w której panowały rewelacyjne warunki. Rynna Wawrytki wyceniona jest rzekomo na cztery plus, ale w naszym warunie dałbym jej maksymalnie dwójkę, trójkę, co potwierdza tylko to, że zimą to warunki przede wszystkim stanowią o trudności.
Dominik. I to już top. Coś wieje, więc możliwe.
Wspomnę jeszcze tylko, że w rynnie napotkaliśmy na parę starych haków, do których bardzo chętnie się wpinaliśmy. Poza tym zakładaliśmy tradycyjną asekurację. Na koniec, zamiast dzielić się z wami moimi tatromaniakalnymi i płytkimi spostrzeżeniami na temat piękna chodzenia zimą po ośnieżonej grani w pełnym słońcu, powiem wam tylko tyle, abyście subskrybowali ten kanał, zostawili łapkę w górę, możecie też zostawić łapkę w dół, zostawili komentarz.
Hurra!
Zrobiliśmy.
No i życzę Wam przede wszystkim, żebyśmy się jak najszybciej spotkali. Albo to w filmie jakimś kolejnym, to będzie oznaczało, że załoję fajną drogę, ale przede wszystkim chciałbym się z Wami zobaczyć w górach na jakimś wspinanku. Więc do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, powodzenia, życzę Wam przyjemnego sezonu. Cześć!
trzydzieści dziewięć, czterdzieści. Pięknie. No pięknie.
Pięknie. Ale jestem wykamany na maksa. Masakra. Dzięki bardzo. Bardzo fajnie było.
Pięknie. Ja teraz zeżarłem już Snickersa na południowej stronie.
Nie chciałem się